To jest przykład dobrego customer service. Wiecie, że ja kupuję Bambi Boo. To są pieluszki z bambusa naturalne dla dzidziusiów i ja po prostu zamawiam ich bardzo dużo. A oni zobaczyli w rejestrze, że jestem ich klientką, więc wysłali Leosiowi przepiękny list. Wzruszyłam się naprawdę. Do tego pieluszki i tutaj jeszcze napis pieluszki. Tych nie mam, używam zazwyczaj właśnie tych. I chusteczki nawilżane, więc dziękujemy bardzo ciocie i wujkowie, bo tak <laughs> było napisane w liście. No i buziaki, pozdrowienia od Leosia. Dziękujemy bardzo. Siemano, tu wasza przetyrana matka. Nie no, noc była w miarę spoko, ale od piątej kolki. Kolki, kolki mnie pokonują, naprawdę. Ale dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, ponieważ na nockę przychodzi położna. Pani położna przyjdzie do Leośka i odciąży mnie na jedną noc. Zobaczymy, jak to pójdzie. No tak o. A ja chciałabym Wam powiedzieć, że z takich tematów firmowych to dostałam cynk, że właśnie towar jest rozpakowywany i dzisiaj będzie gotowy do wysyłek. Patrzę, sorry. To znaczy wysyłek do zakupienia. I naprawdę wyprodukowaliśmy bardzo dużo maczy. Bardzo dużo. Dlatego, że dzisiaj również wjeżdża genialna rolka, którą nagrałyśmy w zeszłym tygodniu z przepisem na maczę, którą każdy z Was może zrobić. Przepis na mega orzeźwiającą, wakacyjną maczę, więc proponuję Wam zaobserwować profil Sandras, tam będziemy ją wrzucać i damy Wam również cynk, kiedy możecie zamawiać, ale na pewno wydarzy się to dzisiaj. No zobaczymy. Ja Wam powiem, że tak zwiększamy coraz więcej, większą produkcję robimy wszystkich produktów, towaru, ale i tak nas zaskakujecie. No jakby wiecie, ja chcę tak bezpiecznie to robić, żeby produkty nie leżały bez sensu, a tu się okazuje, że zaskakujecie mnie. No ale matcha to też jest taki produkt, który bardzo schodzi. No i ja na przykład piję codziennie matchę, więc mi taka matcha na 2 tygodnie starcza.
Wiem, że na to czekaliście, dlatego 3, 2, 1. Siemaneczko, kochani! Życzę Wam cudownego tygodnia, pięknego poniedziałku i produktywnego oraz dużo słońca i uśmiechu. Bless you all!